Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Eligiusz Dymowski. Krajobraz światłoczuły. Wiersze wybrane. Chwila. Nie ufaj dłoniom. Są zwinne i niepewne, do wiatru podobne. To serce szepcze miłość, życie, jak woda w szklance, pita chustami do dna. Krajobraz światłoczuły. Nie pozwól umierać wodzie. Błysk tafli usypia wszak czujność, wie o tym dobrze kamień, kiedy przebija jej serce. Wolność. Nieraz tak się sama zapętli, że nawet księżyc woli zza chmur spoglądać, aby nie spłoszyć zakochanych. Notatka na skrawku liścia. Mamo, Już jesień. W twoim pokoju nadal widzę światło. Czy w niebie także robisz swetry na drutach? Zawsze obawiałaś się, aby nikomu z nas nie było zimno, kiedy zapuka do okna śmierć, tajemnicza cyganka, by powróżyć przyszłość. Debiut. Mam 11 lat. Napisałem wiersz o miłości. Po raz pierwszy przeczytałem go na imieninach ojca. Po chwili ciszy rozległy się brawa. Goście wznieśli toast za wynalazcę atramentu. Czytał Bogdan Dmowski.